Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym filmiku nagram dla was filmik do Genzie 2 od Karola Friza Wiśniewskiego. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów.
W tym czasie jak zadzwoniłaś, ja sobie przypomniałem, jak tego były, nie, jak dawne czasy były.
A są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Krystka, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Michaela, pozdrawiam Pawła Centkiewicza, pozdrawiam rodzinę Topkowiczów, pozdrawiam
To były dawne czasy. Jak mówiły, jak kiedyś było, że tak, kiedyś nie było kłótni o że na telewizor wziąć, bo był tylko jeden program, nie? Albo mecz, albo to i ten. Ale mówię tak, ani wtedy telefonu.
rodzinę Centkowiczów, pozdrawiam rodzinę, pozdrawiam całą rodzinę
Kurde, jak się poszło do kogoś, to zamiast oglądać, to się kurde wylatywało na dwór, bieganie, to, tamto. I tak sobie pomyślałem, że kiedyś było i teraz jest o wiele więcej rzeczy.
Kapucinów, pozdrawiam Baskocinów, pozdrawiam Karola Friza Wiśniewskiego, którego u mnie tutaj nie ma, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Najka, pozdrawiam Tejdo, pozdrawiam Tivolta, pozdrawiam Lacha Gamesa, pozdrawiam Wydupca i pozdrawiam Jakuba Niekubę, pozdrawiam
Kurde, taka technika, to, tamto, tu, komóreczki, tamto. Kiedyś tego nie było i teraz można powiedzieć, że o wiele lepsze są rzeczy, a i tak był wtedy bardziej zadowolony niż teraz. Nie? No bo niby nie było tyle rzeczy, niby tego, a tak naprawdę się cieszył, że kurde konto odkryłem. Mówię, ojej, ojej, no.
Komniksa, pozdrawiam Uzumijachiego, pozdrawiam Bułę, pozdrawiam Hartstaczka, pozdrawiam Komniksa, pozdrawiam Chrząszcza Ścinę i Rabarbarowe Ferrari, pozdrawiam Maciek, pozdrawiam Akcję, pozdrawiam Grubego, pozdrawiam Oskara Oskara, pozdrawiam Linecha, pozdrawiam Skillerka 2000 i podłoga 6500, pozdrawiam Szymka, pozdrawiam Akcję, pozdrawiam Adik Surfa, pozdrawiam Skubi Chrupka, pozdrawiam Hakeda, pozdrawiam Misiu Fishi, pozdrawiam UFO AKFL, pozdrawiam Ciepleszewa, pozdrawiam Moniczkę, pozdrawiam WZYXH, pozdrawiam Tidalka, pozdrawiam Chwadiego, pozdrawiam Grubego, co poszedł na kepsa, pozdrawiam HWJJ, pozdrawiam Krystka, pozdrawiam Bolbel VC, pozdrawiam Daksu, pozdrawiam Unstable, pozdrawiam Sur X, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Małpa, Podłoga Chmura i Podłoga, pozdrawiam Minecha, pozdrawiam DJ Boli mnie nogę, pozdrawiam Jemę Ina, pozdrawiam Kinga Górską, pozdrawiam Moniczka, pozdrawiam Elektryka, pozdrawiam Jemein, pozdrawiam Akcję, pozdrawiam Jemeina, pozdrawiam Zikuła, pozdrawiam Liczeta, pozdrawiam Dawida Korneka, pozdrawiam Dundersztyca, pozdrawiam Jakuba Warszawskiego Zawiercia, pozdrawiam Grzesia Florydę, pozdrawiam najlepszy serwer RPS Fager RP, pozdrawiam Weju, pozdrawiam Kubę Monstera z Zawiercia, pozdrawiam Dominika Ziemniaka, pozdrawiam Jamgryska Główienka za 2K, pozdrawiam Jemeniego, pozdrawiam Quizego, pozdrawiam Gildię Cygan, pozdrawiam Akcję Holdini, pozdrawiam Maxa Niemaxa, pozdrawiam Gildię It, pozdrawiam Calebelka, pozdrawiam Dundera, pozdrawiam Azji, pozdrawiam Gildię Roxa i Dawida Kamińskiego, pozdrawiam sklep w Belkudino, pozdrawiam Kamila Gruszkę, pozdrawiam Da Akcję, pozdrawiam Ketrzywycia, Aka jako Frytkownicę, pozdrawiam Jemein, pozdrawiam Centika, pozdrawiam Kewsio Ma tłuste włoski, ok, pozdrawiam Maję Banan, pozdrawiam Jemeina, pozdrawiam Xborox, pozdrawiam Tidalka, pozdrawiam Weju, pozdrawiam HJ, pozdrawiam Tidalka, pozdrawiam Kia Jemein, pozdrawiam Dani Mohima Ksiu Holdini, pozdrawiam Hewadiego, pozdrawiam Gildi Fant, pozdrawiam Sexy Kubaldi 2012, pozdrawiam Akcję Holdini, pozdrawiam Dani Mohimo Aksiu Holdini, pozdrawiam Dani Mohimaksiu Holdini. No i to wszystko. Chciałem wam się przedstawić, że jestem Paweł Wicki Gamer. Pochodzę z województwa wielkopolskiego w Kaliszu. Moje osiągnięcie to jest nagrywanie różnych filmików. I bardzo chciałbym być kiedyś bardzo wysoko na YouTubie. Na przykład moje osiągnięcie to też nie tylko kanał, ale chciałbym jeszcze dodać, że ja posiadam talent w śpiewaniu lub coś takiego. Ostatnio kiedyś wygrałem szachy. To jest moja pasja. Najbardziej planuję w swoim życiu nagrywanie ciekawych filmików. Dalej Friz mi napisał, co robię w życiu. W życiu to ja czasami gram w piłkę, albo czasami nagrywam filmiki, czytam książki o piłce i takie tam różne robię rzeczy. Pochodzę z województwa wielkopolskiego w Kaliszu i uczę się być idealnym youtuberem.
i gram w różne gry, takie jak warcaby, szachy, oglądam piłkę nożną Lewandowskiego, albo też jestem pewnym siebie piłkarzem, który podejmuje najważniejsze wyzwania w życiu. Moje największe osiągnięcia to stworzenie kanału na YouTubie, bo mam już wiele wyświetleń i jestem niesamowitym twórcą filmików, które dla was nagrywam i chciałbym więcej ich dla was nagrywać. Dlatego wam to mówię, że jestem największą mocą, największym youtuberem, jakiego widzieliście. Dlatego nagrywam ten filmik do Genzie, żeby wystartować w konkursie od Friza. I jeszcze moje największe osiągnięcie to jest właśnie to kanał. Nagrywam filmiki i się bardzo z tego cieszę. Pokazuję różne ciekawe rzeczy, challenge, albo różne gry wideo komputerowe lub też piłkę nożną, albo życie ogólne w domu, ocenianie różnych youtuberów i tak dalej. A w tytule napiszę zgłoszenie do Genzie #2 opowieść o mnie. No co mam wam o sobie opowiedzieć? Chodzi o to w mojej opowieści, że jestem idealnym youtuberem prawie na całą Polskę i życzę sobie, żeby było jak najlepiej. Będę podejmował najważniejsze decyzje w swoim życiu i będę rozwijał się poprzez program YouTube, który jest w YouTube Studio. Dzięki temu będę mógł po 1000 subskrypcjach założyć własne konto bankowe, albo tak, że będę zarabiać coś tam z jakieś 5 albo 50 zł. Zobaczymy, jak to będzie. Do 1000 subskrypcji jeszcze zostało dużo czasu, ale mówię wam o swojej pracy jako youtuberze. To dla mnie jest ważne powołanie w moim życiu. Dlatego muszę się rozwijać z YouTube i muszę pokazywać, że jestem najlepszy na całej Polsce. No dobra, to na dziś i tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek o zgłoszeniu do Genzie i o mojej opowieści jako youtuberze, to wiecie, co robić. Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam dalej nie przedłużam czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa!